Poland is very nice country.
Się bawimy, się poznajemy, no fajnie jest.
Trudno położyć spać. Takie są polsko-litewskie rozmowy.
Chcemy wspólnie postawić wiatę przyjaźni.
It's really fun. I like it.
Każde takie spotkanie jest na wagę złota, przynosi dużo pozytywnych efektów.
I met new people. Bo można poznać kultury inne.
We are playing volleyball, basketball and other that stuff.
Jak oni byli u nas, to my też chcemy jechać do nich.
Pojedziecie?
Chyba tak.
Farba do szkła jest bardzo wodnista i bardzo jakby jest mało w niej barwnika, przez to aby był intensywny kolor, trzeba dużo warstw nałożyć.
Przyjechało dziesięć osób z Suwałk, które biorą udział w tym wspólnym projekcie pod nazwą Dla wszystkich starczy miejsca pod wspólnym dachem nieba, most przyjaźni w ramach Polsko-Litewskiego Funduszu Wymiany Młodzieży.
Ręce robimy. Takie flagi tutaj będą, tutaj Litwy flaga będzie, a tu Polski. A tu Polski. Teraz to jest próba tylko, bo będziemy robić na tamtym oknie, ale sprawdzamy, czy to w ogóle zadziała.
No to
Słabo.
Naszym wspólnym takim właściwie celem jest, najważniejsza jest integracja młodzieży. A żeby ta integracja, po tej integracji został trwały ślad, to jest właśnie budowa tej wiaty, która ma służyć młodzieży i, pa, i żeby wszyscy wiedzieli w, w ramach jakiej współpracy ona powstała. Jak widzi pan, tutaj budują to wiatę dziewczyny rzeczy artystyczne, chłopcy pomagają tutaj panu budowlańcowi. No ale dla młodzieży najważniejsze są te spotkania. To jest najważniejsza rzecz tego projektu. One odbywają się nie tylko w ramach oficjalnych zajęć, ale także tych wieczornych spotkań. Program jest taki, że młodzież nie nudzi się na pewno. Ostatnio mieliśmy turniej tenisa stołowego. Bardzo się cieszę, że Suwałki wygrały. <laughs> No co jeszcze? No codzienne takie zajęcia projektowe. Wczoraj zwiedzaliśmy Białystok, dzisiaj jedziemy do Suchowoli, ale wydaje mi się, że największym atutem to są właśnie te nawiązane przyjaźnie. Trudno położyć spać. Takie są polsko-litewskie rozmowy.
I'm from a little town called Wiewies.
Jestem z małego miasteczka o nazwie Jewie. To jak wieś. Większość z nas jest z tego małego miasta. To miłe miejsce.
Cozy place. In Poland we're doing a exchange program.
W Polsce mamy program wymiany, czyli właściwie przyjechaliśmy na wakacje. Budujemy wiatę, bawimy się wspólnie, poznajemy ludzi.
Have some fun, meet new people, like something like that. It's fun to work with other people.
Dobrze jest pracować z innymi, dobrze jest spotykać nowych ludzi, wspólnie grać, próbować nowych rzeczy w Polsce, czego nie mamy w naszym kraju. To dobra zabawa, podoba mi się.
I like it. Just a good time, you know, like
To po prostu dobry czas. Dostajesz zastrzyk dopaminy, szczęścia. To po prostu zabawa z nowo poznanymi ludźmi.
It's just fun to get around new people.
Głównie przyjechaliśmy, żeby tą wiatę budować. No i tak się bawimy, się poznajemy.
No fajnie jest. Malujemy okna jak dziewczyny. Okna tam chłopacy tymi deskami się zajmują.
Te stare okna dostałam w prezencie od sołtysa wsi Szumowo, za co mu serdecznie dziękuję. Miał je wyrzucić, a nasze dzieci okna wyszorowały, wyczyściły, pomalowały. Teraz robią na nich witraże i wstawiają do wiaty przyjaźni. Malują na tych szybach cokolwiek im przyjdzie do głowy, jakieś symbole, które kojarzą im się pozytywnie.
Everyone is uh, getting uh, in a group. They are exchanging uh, words from Lithuanian to Polish.
Spotykamy się w grupach, uczymy nawzajem słów po polsku i litewsku, pomagamy sobie w budowie wiaty. Używamy wkrętarek, pił i idzie super.
They are helping each other to build it, uh, to screw, you know, to saw stuffs, and well, it's going great.
Jak widać, już prawie skończone.
As you see, it's almost done. <laughs>
Chcemy wspólnie postawić wiatę przyjaźni. Pod moim okiem próbują obsługiwać wkrętarki, malowanie, no i takie drobne prace. Uczą się do, bardzo szybko, niektóre osoby łapią, pojmują to <laughs> całą technikę kręcenia wkrętów. Wstępne prace to rozplanowanie terenu, na którym ma stanąć. Potem według projektu, który sam wymyśliłem, zacząłem skręcać konstrukcję, czyli poszczególne ściany. I jak zostały ściany skręcone z kantówki konstrukcyjnej, wtedy zacząłem stawiać kolejne ściany, ściana do ściany, ściana do ściany i w ten sposób powstała konstrukcja. Dzisiaj skończymy szalować tylną ścianę, powstawiamy okna i po południu jest plan taki, żeby zamontować krokwie.
Ale ogólnie to wieczorami, jak już wszystko jest ten, to się spotykamy w pokoju. Fajnie jest, tak się rozmawiamy, się poznajemy. Sympatycznie bardzo ludzie. Bo można poznać kultury inne.
I'm from Lithuania and I came here with my Lithuanian boys.
Jestem z Litwy i przyjechałem tu z grupą, której jestem liderem.
I'm the leader of the group and we are here for a youth exchange and uh, we're just having fun here.
Jesteśmy na wymianę młodzieży i dobrze się bawimy.
We are playing uh, volleyball, basketball and other that stuff, and we're going with uh, our staffs uh, to museums, to Białystok, to the centers, and uh, walking around, just uh, getting to know Poland more.
Gramy w siatkówkę, koszykówkę, inne gry. Jeździliśmy do muzeum do Białegostoku, do różnych miejsc, żeby lepiej poznać Polskę.
Poland is a very nice country. Uh, from the first looks, people look like they are aggressive, but when you meet them, they are very, very, very nice.
Polska to bardzo ładny kraj. Na pierwszy rzut oka ludzie wyglądają na agresywnych, ale kiedy ich poznasz, są bardzo, bardzo mili. Bardzo w porządku są też ceny w waszych sklepach.
And uh, the prices, the stuff, the markets are very cheap, very, it's very cool.
Tutaj jest tanio. Lubię ten kraj.
Yeah, I like this country.
Ośrodek Szkolenia i Wychowania w Wasilkowie to jest specyficzne miejsce, w którym znajdują schronienie młodzi ludzie z całego województwa podlaskiego. Młodzi ludzie zagrożeni wykluczeniem społecznym. Zawsze trudno mi mówić o, o tym, dlaczego tu są, z jakich powodów, bo są to przeróżne powody i przeróżne osobowości. Generalnie jest to młodzież, która ma najczęściej trudności z nauką.
Albo potrzebuje zmiany otoczenia, trzeba ich wyrwać z danego środowiska i pomóc im po, po prostu stanąć na nogi. Właśnie tu jest takie miejsce w Ośrodku Szkolenia i Wychowania, gdzie całodobowo pedagodzy i wychowują, i pomagają znaleźć pracę. Nasze dzieciaki pracują, odbywają praktyki, otrzymują za to wynagrodzenie, mają bezpłatne wyżywienie, zakwaterowanie. Kończą tutaj szkołę, siódmą klasę, ósmą klasę, szkołę branżową, no i wyfruwają jako samodzielni dorośli. Fach w ręku jest w dzisiejszych czasach bardzo potrzebny i my tutaj w przeróżnych kierunkach kształcimy i fryzjerów, i kucharzy, i krawców, i budowlańców. Staramy się im zapewnić czas i tak zorganizować zajęcia, żeby miały wypełnioną każdą minutę swojego życia i swojego pobytu tutaj. Bo wiadomo, im więcej zajęć, tym mniej czasu na, na robienie nieprzemyślanych różnych rzeczy. Oferujemy im przeróżne formy spędzania wolnego czasu, organizujemy przeróżne międzynarodowe projekty, wymiany młodzieży również. Nasza młodzież była i w Niemczech, i w Hiszpanii. Teraz gościmy grupę z Litwy, no i wspólnie zwiedzamy, poznajemy Podlasie, ale nasza młodzież też dowiaduje się na wieczorkach kulturowych, poznaje tradycje, zwyczaje, obrzędy litewskie, więc wymieniają się doświadczeniami, spędzają wspólnie czas i razem pracują. Budujemy wiatę przyjaźni. Będzie to miejsce, w którym będziemy mogli się integrować na co dzień, bo do tej pory nie było tutaj miejsca, gdzie można usiąść, wypić kawę, rozpalić grilla. Więc teraz już będziemy mieli super warunki, a przy okazji dzieciaki się integrują, wspólnie pracują i wspólnie zdobywają nowe doświadczenia. Nic nie zastąpi kontaktów międzyludzkich, żaden internet, żadne spotkania online nie dorównają takim bezpośrednim kontaktom. To jest nawiązywanie relacji, a tego nam bardzo brakuje. No niestety cały czas jeszcze ten okres popandemiczny odbija się nam niezdrową czkawką. Dzieci są naprawdę zamknięte, nie potrafią często otwierać się, rozmawiać, są jakieś takie zalęknione, więc każde takie spotkanie jest na wagę złota i myślę, że przynosi dużo pozytywnych efektów.
My przy okazji różnych imprez organizowanych przez Podlaską Wojewódzką Komendę będziemy tu przyjeżdżać, jak na przykład na podsumowanie roku szkolnego, czy inne tam młodzieżowe inicjatywy. Także zostaje to w Wasilkowie, ale w efekcie będzie służyć młodzieży z całego województwa. Mało tego, mo- moja grupa mówi tak, proszę pani, a czy my pojedziemy na to Litwę? No bo jak oni byli u nas, to my też chcemy jechać do nich.
Pojedziecie?
Chyba tak, jak się uda, jak się projekt <laughs> uda.